Witam, witam. Przed nami kolejny dzień ustawiania bohaterów na zbliżający się turniej. Jeśli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wspomóc na zrzutce, na Patronite, subskrybując i dając lajka. Link do pomocy znajdziesz w opisie każdego filmu. Kilka osób w czwartek zapytało się mnie, dlaczego nie wstawiłem kolejnego filmu z turnieju. Otóż powód jest bardzo prosty. Przegrałem pierwszą walkę turniejową w czwartek, więc uznałem, że nie ma sensu robić kolejnego materiału. Ten filmik dołączę do tego materiału i będziecie go mogli teraz obejrzeć. No i ruszajmy na bitwę. Żółty front, fioletowy, zielony obok, czyli możemy sobie na pewno pójść fioletowym, ulubionym i czerwonym, tak jak szliśmy ostatnio. I oczywiście mamy lekarza w ekipie. Zaatakujmy. Z kolorem słabiutko, ale coś tam myślę, że żółtym. Aha, żółtego nie mamy. <laughs> Myślałem, że wziąłem żółty, ale widzę, że żółtego nie wziąłem. Co było świetnym pomysłem, jak widać. Ale czerwony też dał. Odpaliła ulubiona postać, <laughs> która oczywiście zamroziła sama siebie. Słuchajcie, wszystkim moim przeciwnikom polecam Danzaburo. On ma trzy umiejętności, z czego najczęściej używa tę zamrożenie, czyli sam siebie zamraża na dwie tury i nie może regenerować ma- many. Typowy samobój. Nie rozumiem tej postaci kompletnie. A jeszcze bardziej nie rozumiem ludzi, którzy jej używają. To są w ogóle jakieś ewenementy dla mnie. No ale co zrobisz? Dzięki takim jak oni, tacy jak my nabijają sobie punkty na turniejach. O, mózg mi się wyłączył, właśnie zrobiłem sobie taką czterokilometrową przebieżkę lekką i przyznam szczerze, że trochę się na chwilę zamyśliłem, ale już jestem z wami z powrotem. Małpeczka odpali. Uch. Jak widać, tutaj wcale nie jest kolorowo u nas. Na szczęście tamci się jeszcze trochę jarają. Teraz odpalimy ducha sobie. Nie odpalimy ducha, ale odpalimy sobie blokowanie many dla tych oto mysiów, pysiów. I jak oni mnie pokonali? Słuchajcie, tego się nie spodziewałem. <laughs> Tak się skończył ostatni dzień turnieju. Nagrywanie i oglądanie swoich filmów ma jeszcze jeden plus, a mianowicie można go przeanalizować na spokojnie. Jak widzieliście przed chwilą, ja się zdziwiłem, że oni mnie wykończyli, gdyż przed tym ostatnim atakiem przeciwnika miałem jeszcze prawie sześćset trzydzieści punktów życia.
Wprawdzie miałem osłabioną obronę, ale przeciwnik miał tylko zwykłe ataki. Powinien mi zadać uderzenie może na poziomie trzystu, może czterystu punktów, no nie więcej przy czterogwiazdkowych bohaterach. Natomiast jak widzicie, zadał mi uderzenie na poziomie tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć punktów. Pamiętajcie, że to nie był żaden specjal, bo manę, jak widzicie, przeciwnik ma zablokowaną. To było normalne, zwykłe uderzenie. I teraz ja osobiście powiem, że nie mam wytłumaczenia na tą sytuację. Może wy wiecie, co się wydarzyło. Nie mówcie mi proszę, że osłabiona obrona spowodowała, że atak był za półtora tysiąca punktów. Takich ataków to ja nie odnotowuję na postaciach pięciogwiazdkowych z dwudziestoma talentami. Aby uprzedzić wszelkie komentarze, że to małpa tak bardzo wzmocniła ten atak, to tutaj macie screena z wcześniejszego etapu tej walki. Tiburtus zadaje około stu siedemdziesięciu do stu siedemdziesięciu siedmiu punktów obrażeń. Więc nawet jeśli małpa by dodała dwieście procent, a dodaje sto osiemdziesiąt pięć, to powinien być atak za około trzysta czterdzieści punktów. Zaznaczam też, że fioletowy czerwonego bije mocniej niż fioletowy fioletowego. Kompletnie tego nie rozumiem. Jak dla mnie, na tą chwilę, ewidentny błąd w grze i jakieś mocne przekłamanie. Jeśli macie inne wytłumaczenie, podzielcie się nim w komentarzach tutaj czy na Facebooku. Często spotykam się z wypowiedziami ludzi, którzy twierdzą, że nie biorą udziału w turnieju, bo im to nie pasuje, nie podoba się, nie warto. Nie do końca się z tym zgodzę. Pamiętajcie, że z turniejów nawet przy słabych wynikach potrafią polecieć fajne nagrody. Tutaj macie mój wynik, zobaczcie, pięćdziesiąt procent, czyli bardzo słabiutko. Natomiast mimo tego nagrody nie takie najgorsze. Oczywiście nie jest to szczyt możliwości, ale jak to się mówi, lepszy rydz niż nic. Więc ja sugeruję brać udziały w turniejach, bo nawet jak uzyskacie kiepskie wyniki, to macie szansę, że wpadnie coś przyzwoitego. Sprawdźmy teraz, jak spisała się nasza obrona w ostatnim turnieju. No więc spisała się nie najlepiej. Właściwie powiedziałbym, że średnio. D, czyli mogło być gorzej. Pierwsze cztery przegrane, następnie dwie wygrane. No tu mnie nie atakowali za dużo. Co ja bym na tą chwilę poprawił w swoim ustawieniu obronnym? Na pewno nie dawałbym Wilbura na, na front. Dlaczego? Dlatego, że jak widzę teraz sam atakowałem Wilbura, to jest za bardzo pasywna postać. On się odpala, wprawdzie dzieli uderzenia na wszystkich, ale tak samo dzieli u mnie. Gdyby na przykład, na przykład dać Kolena albo Scarlett, która atakuje jeszcze szybciej, to pewnie byłoby lepiej. Na następny turniej na pewno będę się starał dać obronę bardziej atakującą. Na dzisiejszy turniej prawdopodobnie dam obronę troszkę inną. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczmy zatem, co tam twórcy gry dla nas dzisiaj wymyślili. Wchodzimy na turniej. Turniej pięciogwiazdkowy, więc słabsi gracze tutaj będą mieli lekki problem. Szturm. Wszystkie umiejętności specjalne ustawione na poziomie bardzo szybkim. O kurde, ale tu się będzie działo. I nie ma koloru czerwonego. <laughs> No to już widzę te wszelkie telurie <laughs> na tanku. To będzie jakiś kosmos. No ale... <laughs> No dobra. Mnie to się podoba. Lubię takie turnieje. Dołączymy do niego.
I zobaczmy, co tam nam zasugerowało. Zasugerowało nam takie ustawienie. One może i nie jest głupie. Ja widzę, że system dobiera to w taki sposób, że sugeruje zawsze najmocniejsze postacie, niezależnie jakie one są. I niezależnie też od tego, czy one pasują, czy nie pasują do zasad turnieju. Ale my oczywiście takiego składu sobie nie weźmiemy. Od razu mówię, że dobrze mieć tutaj yy, obszarowców, tacy jak na przykład Azlar. Normalnie ładują się wolno, oni tu będą ładowali się bardzo szybko, więc najlepiej jest brać obszarowców i tych, którzy mają wolną manę i bardzo dobre umiejętności. No słuchajcie, ja się tutaj nawet nie będę zastanawiał, tylko daję Telurię na środek, no byłbym, hmm, <laughs> nie wiem jak to nazwać, żeby nikogo nie obrazić, ale byłbym niepoważny, gdybym tej Telurii na środek nie wziął, skoro nie ma koloru czerwonego. Ja jeszcze się upewnię, jeszcze raz sobie sprawdzam. No tak, no nie ma koloru czerwonego. Fioletowy, żółty, zielony i niebieski. Tak jak pokazywałem, w tym miejscu możemy sobie wszystko sprawdzić. Słuchajcie, ostatnio dostałem Alfrikę, ona jest bardzo wolna, natomiast na tym turnieju myślę, że może zrobić giga robotę, bo Alfrike to jest postać, która jest dosyć rzadka, mało spotykana jak na tą chwilę jeszcze. Ja może przybliżę Wam ją troszkę. Postać, która ciska pięcioma kostkami mroku. Ona te pięć kostek może uderzyć w jednego, a może uderzyć w czterech różnych przeciwników. Ale te kostki zadają około dwustu, dwustu dwudziestu, dwustu trzydziestu obrażeń każda, czyli w sumie, jeżeli na przykład macie na końcu jednego przeciwnika, to on dostanie około tysiąca obrażeń, czyli właściwie jednym strzałem wykończacie każdego. Ale to nie jest najważniejsze. Poza tym, że ona wali tymi kostkami, to ona zabiera poziom zdrowia celu o dwieście dwadzieścia cztery punkty. Czyli znowuż, jeżeli traficie pięć razy jednego przeciwnika, to zabierzecie mu ponad tysiąc zdrowia, to znaczy paska zdrowia. Chodzi o to, że on już nie będzie mógł tego zdrowia regenerować, nawet jak się będzie leczył. Czyli jego maksymalne zdrowie, które może regenerować, zmniejsza się z każdą kostką o dwieście dwadzieścia cztery punkty. Więc to też jest mega fajne na przykład na wojnach. Przeciwnicy się leczą, albo gdzie jest automatyczne leczenie, bo oni tu się nigdy nie będą leczyli do, do końca. Z każdą kostką będą się mogli leczyć mniej. I jedna z najważniejszych umiejętności. Każda postać, która zostanie trafiona choćby jednym klockiem, na trzy tury dostaje furiacki atak. Czyli jeżeli ma manę bliską naładowaniu albo naładowaną, to z automatu uderza siebie albo któregoś ze swoich przeciwników i traci manę do zera. To jest świetne na wszelkiego rodzaju wydarzenia, na wszystkich bossów, bo tak naprawdę tą Alfrikę możecie powodować, że wasz przeciwnik nie naładuje się ani razu. Genialna postać, więc niewątpliwie ją dam. Z drugiej strony uderzymy sobie Kunhenem, <laughs> wróć, Kuczenem, no bo to jest petarda kolejna, no Kuczen z Telurią moim zdaniem nie do zajechania. Oczywiście łamię tutaj swoje zasady, które mówią, że żeby nie podwajać koloru tutaj bliziutko, ale czy mi to robi wielką różnicę przy tak mocnych petardach? Tu musiałby przeciwnik mieć naprawdę sześć, osiem, dziesięć klocków żółtych, żeby mnie wykończyć na, na dzień dobry i żebym ja się nie zdążył naładować, bo jeżeli się odpali chociażby Teluria, to już odpala, odpalają się moje minionki, każdy z nich daje ponad dwieście do obrony, dwieście dwadzieścia chyba, Chen zaraz ich wyleczy, rewelacja. No dobra, ale zobaczmy, co my tu jeszcze możemy sobie dać. Słuchajcie, tak naprawdę to ja tutaj dużego wyboru nie mam, bo już więcej obszarowców nie widzę. Można by oczywiście dać Welę, chociaż Wela najlepiej działa na czerwonych, no ale mam ją mocnie, mocno zrobioną.
Poseidona, dwóch snajperów, właściwie jednego snajpera. Zieleni niestety u mnie atakująco słaba, no mógłbym tutaj dać Lianę, no ale skoro mamy Telurię, to nie będziemy zieleni powielali. Z żółtego zdecydowanie najlepszym moim zawodnikiem jest Poseidon. Nie mam żadnego obszarowca, no mógłbym tutaj jeszcze dać kogo? Mógłbym tutaj jeszcze dać Drake Fonga albo Justice. To są obszarowcy. Czy Justice będzie lepsza? Z drugiej strony, słuchajcie, jak jest bardzo szybka i wszystkich oślepi, czy ja wiem, czy to nie będzie lepsza postać? Kuchen na pewno odpali wcześniej, więc osłabi, bo to trzeba w ten sposób analizować, zobaczcie. Kuchen odpali prawdopodobnie jako drugi, czyli osłabi obronę przeciwnika, no to wtedy jakby Justice poleciała. Słaba postać. Ta postać jest słaba, natomiast na tym turnieju ona dużo zyskuje. Bo w tym momencie wszyscy przeciwnicy są też oślepieni, co powoduje, że nie za dużo mogą zrobić. Właściwie tylko zobaczmy, czy w niebieskich jeszcze coś mamy obszarowego. No obszarową mamy na pewno Isarnię, ale nie ma co Isarni dawać, bo mamy Kuchena. Więc ten, on też osłabia. Czyli w niebieskich moglibyśmy tutaj ewentualnie jeszcze się zastanowić nad bardziej obszarowym, czyli nad Richardem. Ale czy Richard będzie lepszy od Veli? Kurczę, no nie sądzę. On wprawdzie z kolei jak odpali, to wrogowie otrzymają minus trzydzieści cztery procent do ataku przez sześć tur i zadaje czterysta piętnaście obrażeń celowi i niewielkie obrażenia pobliskim wrogom, czyli atakuje trzech. Czyli znowuż może być sytuacja, Vela atakuje pięciu, ale atakuje ich słabiej. Jednak te czterysta piętnaście w główny cel i te troszkę mniej w poboczne. No widzicie, zawsze przy takich tu-, turniejach jest rozkmina. To nie jest wcale łatwo dobrze wybrać. Zwłaszcza jeszcze chce, jeśli chcemy dać dwa fiolety. Chociaż no któryś kolor i tak byśmy musieli podwoić, bo przecież nie mamy czerwonego. No dobra, zastanowię się, na razie zostawię tak. Po krótkiej analizie i zastanowieniu się głębszym dokonamy małych zmian kosmetycznych. To znaczy faktycznie zamiast Veli wsadzimy Richarda. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, Vela ma sto pięćdziesiąt obrażeń tylko, tamten ma czterysta piętnaście. Wprawdzie tu jeszcze daje, wszyscy otrzymują dwieście dwadzieścia osiem obrażeń od wody, ale to i tak nie to samo. Tym bardziej, że Richard ma mocniejsze uderzenie, także atakuje trzech, więc zdecydowanie tutaj damy sobie Richarda i zamienimy jeszcze miejscami Alfrikę z Kuchenem. I dlaczego to zrobimy? Otóż zawsze lekarza jest lepiej mieć z lewej strony, dlatego że wasze postacie w automatycznej grze odpalają automatycznie od lewej strony. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, że trafiacie na czyjąś kontrę. To twoi zawodnicy, mając mało zdrowia i atakując kogoś z kontrą, mogą zginąć. Mogą się na tej kontrze załatwić. W momencie, kiedy wcześniej odpalicie lekarza i się podleczycie, to nawet jak oni trafią w kontrę, to jest szansa, że przeżyją. Dlatego lekarza ja osobiście wolę dawać z lewej strony, wy możecie dawać gdzie chcecie, bo przecież nikt nie każe wam się słuchać moich sugestii, one nie wszystkie są super mądre. Ja sobie z tego zdaję sprawę, wielokrotnie mogę się mylić, aczkolwiek moje ego twierdzi inaczej. Czyli jakby twierdzi, że wszystko wiem najlepiej.
<laughs> Ten typ tak ma, musicie to wybaczyć. Więc ja bym został przy takiej obronie, czyli od lewej strony Richard, który zadaje czterysta piętnaście obrażeń celowi i trochę mniejsze obrażenia pobliskim wrogom, a dodatkowo zabiera trzydzieści procent od ataku przez sześć tur. sześć tur to dużo. Kuczen, który, no tego chyba nie muszę tłumaczyć, dużo zdrowia regeneruje, czterdzieści dwa procent i daje minus trzydzieści procent do obrony. I jeszcze daje plus czterdzieści sześć do obrony przeciw światłości przez cztery tury innym fioletowym. To jest dosyć ważne, gdyby mnie ktoś chciał atakować żółtym składem, a podejrzewam, że przeciwnicy będą mnie najczęściej atakowali żółtym składem, bo ja bym tak atakował. Oczywiście Teluria, znienawidzona przez wszystkich, którzy jej nie mają, zadaje sto trzydzieści obrażeń przeciwnikom, niby niedużo, ale ten leśny pomocnik, który tam ma dwieście czy dwieście dwadzieścia punktów życia, jakby dodaje każdemu, plus do tego leczy trzysta sześć punktów. Ona jest znerfiona, osłabili ją dosyć mocno, ale i tak jest mimo wszystko jedną z lepszych postaci, jednym z lepszych tanków. Dalej mamy Alfrikę, którą już, którą już omawiałem. Ona wprawdzie nie jest, jak widzicie, wymaksowana, natomiast te statystyki i tak są obronne dosyć dobre, bo tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt jeden życia, osiemset dwanaście obrona, sześćdziesiąty dziewiąty level. Myślę, że za chwilę jeszcze trochę w nią wpakuję, więc tam dojdę do siedemdziesiątego, nie wiem, pierwszego, drugiego. Mógłbym ją zrobić oczywiście całą, bo mam około tysiąca rekrutów w zapasie, ale jakby nie spieszy mi się tutaj, więc sobie powolutku będziemy robili, a te kilka punktów nie powinno robić różnicy. I na koniec niedoceniana Justice, która oślepia na cztery tury, natomiast daje minus czterdzieści procent tego oślepienia, to jest dosyć dużo. Myślę, że to też może zmienić układ sił na polu walki. Jak widzicie, oddziały dosyć wysoko u mnie stoją. Zastanawiam się jeszcze, czy ważniejszy jest dla mnie Kuczen, czy ważniejsza jest dla mnie Alfrika, bo tylko jeden oddział jest przyspieszający manę. I zastanawiam się, której postaci ten oddział przyspieszający manę właśnie dać. I chyba padnie na Alfrikę, bo ona jest jednak bardziej atakująca. Tutaj mamy Welę, która też leczy, więc ona pozwoli przetrwać moim zdaniem Kuczenowi, więc sobie zamienimy w taki sposób. A jednak Alfrikę jak uderzy i jak rzuci ten furiacki atak na przeciwników, to może być całkiem nieźle. Domyślam się, że nie każdy z oglądających ten film będzie mógł ustawić sobie taki skład jak ja. Nie każdy ma tak dobre postacie pięciogwiazdkowe, bo to jeszcze jest różnica mieć postacie pięciogwiazdkowe, a mieć dobre postacie pięciogwiazdkowe. Natomiast jak widzicie, tutaj z tych pięciu postaci, które ja dałem, trzy są faktycznie dobre, bo to są albo bohaterowie miesiąca, albo z sezonu drugiego czy trzeciego, a dwie postacie są standardowe, mimo że też mam jakieś inne, innych bohaterów miesiąca. Natomiast te uważam w tym zestawieniu sprawią się najlepiej. Zobaczymy zatem, jak nam pójdzie turniej. Od jutra, jak zwykle, dopóki będę w turnieju, to wieczorami będę się starał wrzucać odcinki z danego dnia. No i do zobaczenia w następną niedzielę, gdzie omówimy sobie ten skład. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i powodzenia na turnieju. Hej! Jeśli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wspomóc na zrzutce, na Patronite, subskrybując i dając lajka. Link do pomocy znajdziesz w opisie każdego filmu.